Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Rafał Ganowski. Jestem adwokatem i prowadzę blog podróżniczy pod tytułem Krótki poradnik prawnika. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu troszeczkę opowiedzieć na temat kontaktów rodziców z dziećmi. Często jest taka sytuacja, że rodzice, czy na skutek rozwodu, czy też na skutek, powiedzmy, rozstania, jeżeli nie zawierali wcześniej małżeństwa, rozdzielają się, przy czym jedno dziecko zostaje z jednym z rodziców i wówczas staje się, powstaje pewien problem. Zdarza się taka sytuacja, że jeden z rodziców utrudnia kontakt temu z rodziców, przy którym to dziecko normalnie nie wychowuje się. Co wówczas należy zrobić? Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, dziecko nie jest niczyją własnością, dziecko ma prawo do, do kontaktów z obydwojgiem rodziców, przy czym każdy z rodziców ma prawo i obowiązek również, aby kontaktować się z tym dzieckiem. Przede wszystkim należy spróbować się porozumieć. Jeżeli druga strona w jakiś sposób utrudnia czy uniemożliwia ten kontakt, wówczas należy wystąpić do sądu z wnioskiem o ustalenie kontaktów z dzieckiem. Wniosek ten podlega opłacie sądowej, to jest czterdzieści złotych, więc koszt niewielki i wtedy sąd na podstawie tego wniosku i po wysłuchaniu stanowiska obydwojgu rodziców ustala jakiś tam sposób kontaktów tego z rodziców, z którym to dziecko nie mieszka. W związku z tym pamiętajmy o tym, zawsze najlepiej się porozumieć, ale jeżeli już się nie da, no to wówczas warto złożyć do sądu wniosek o ustalenie kontaktów z dzieckiem.